Nie jesteś za bardzo. Nie jesteś zbyt głośna, zbyt emocjonalna, zbyt wrażliwa, zbyt ekspresyjna. Ty po prostu żyjesz głęboko. Głośno się śmiejesz, gdy czujesz radość. Milczysz, gdy coś w tobie dojrzewa. Szybko się wzruszasz, bo pozwalasz sobie czuć. Mówisz z pasją, bo jesteś połączona z tym, co dla ciebie ważne. To nie ty jesteś za dużo. To świat bywa zbyt ciasny dla kobiet, które świecą bez pytania o pozwolenie. Nie każdy potrafi to unieść. Nie każdy chce to zobaczyć. Nie każdy ma odwagę spotkać się z czyjąś autentycznością, bo to konfrontuje ich własne zamknięcia. Ale to nie znaczy, że masz przygasać. To nie znaczy, że masz się kurczyć. To nie znaczy, że masz się dopasowywać. Twoje światło nie jest za silne. Ono jest po prostu twoje i ono ma świecić. Dla tych, którzy potrafią z nim być. Dla tych, którzy przy tobie nie muszą gasić swojego. Dla ciebie samej przede wszystkim. Nie tłum się. Nie ściszaj. Nie zmniejszaj. Bo nie przyszłaś tu, żeby być cicha i wygodna. Przyszłaś tu, żeby być prawdziwa. I to jest wystarczające.